Oto Bóg moim zbawieniem. Zaufam i nie będę się bał, bowiem Pan, mój Bóg, jest moją mocą i moją pieśnią i moim zbawieniem. I będziecie z radością czerpać wodę ze zdrojów zbawienia. Księga Izajasza, dwunasty rozdział, drugi i trzeci werset. Na podstawie książki Sary Young Jezus mówi do ciebie. Miej ufność i się nie lękaj, bo ja jestem Twoją mocą i pieśnią. Zastanów się, co to znaczy, że jestem Twoją mocą. Przemówiłem i powstał wszechświat. Moja potęga jest absolutnie nieograniczona. Jeśli złożysz mi ofiarę ze swojej słabości, zadziała ona niczym magnes i przyciągnie moją moc ku wszelkim niedostatkom, z jakimi się zmagasz. Tym, co może przeszkodzić przepływowi mojej mocy, jest strach. Zamiast starać się walczyć ze swoimi lękami, skup się na tym, aby mi ufać. Jeśli obdarzysz mnie głębokim zaufaniem, mogę dać Ci wielką siłę. Pamiętaj, że jestem Twoją pieśnią. Chcę, abyś dzielił moją radość, żyjąc w pełnej świadomości tego, że jestem przy Tobie. Raduj się, wędrując ze mną do nieba. Razem ze mną śpiewaj moją pieśń.